Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi kropka p l, Staffa, Carbon Tech, Czakram Samochodowe Instalacje B R C, dwa B Rally, Autoracing kropka p l.
Pierwszy raz nowym samochodem w Sopocie. E, warunki atmosferyczne prawie jak w jesieni, <laughs> ale no, no zobaczymy, zobaczymy. Trasa już tam przejechałem dwa, trzy razy, tak zobaczyć, co się tam dzieje. Nic się nie zmieniło w przeciągu tych dwóch ostatnich lat, na których tu nie byłem i, i no i tyle. No.
Powiedz mi, to miały być takie bardzo wakacyjne rundy, no ta pogoda na razie nie sprzyja, ale ma przyjść.
Eee, oby, oby przyszła, ponieważ Sopot wolałbym, żeby był po suchym. Bo tutaj z mokrą nawierzchnią może być kiepsko, tym bardziej u mnie w tylnej napędówce, no ale pojedziemy, co będzie.
Powiedz mi, to są bardzo wyjątkowe rundy, yy, ponieważ rozgrywane nad morzem, a my jeździmy w górach.
<laughs> Tak, tak. Eee, no ale to już trwa od paru, <laughs> chyba nastu lat w zasadzie. Eee, ja tutaj jestem od, od pięciu, sześciu lat, więc można do tego przywyknąć, chociaż są takie miejsca, że rzeczywiście jak się stanie na trasie, to tak jakby się było w górach.
Sponsorem relacji była firma Czakram, koncesjoner marki B R C i właściciel sieci skupiającej tysiąc warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.